Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj mamy, tak jak obiecywałam, film z rozdaniem na dwa tysiące subskrypcji, więc jeżeli jesteście ciekawi, co takiego fajnego mam dla Was i co trzeba zrobić, żeby takie nagrody wygrać, powiedziałam nagrody specjalnie, ponieważ będzie ich więcej niż w ostatnim rozdaniu, to zapraszam do oglądania. Na początku chciałabym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie oglądacie, za to, że subskrybujecie e, i że tak naprawdę tworzycie ze mną tą naszą małą społeczność urodową. E, mimo tego, że ja miałam pół roku przerwy na YouTubie, to i tak troszeczkę osób przybyło. E, jestem za każdego mojego subskrybenta i za mojego widza bardzo, bardzo, bardzo mocno wdzięczna. E, no i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej. I tak jak powiedziałam we wstępie, stwierdziłam, że mm, tak bardzo chcę Was nagrodzić i więcej niż jedną osobę, ponieważ w tamtym rozdaniu, które robiłam na moim kanale na pierwszy tysiąc, no była tylko jedna nagroda i było mi przykro, że tylko jedną, jedna osoba tak naprawdę może coś dostać. Więc stwierdziłam, że w tym, tym razem zrobimy trzy nagrody, czyli będą tak naprawdę aż trzy osoby będą mogły wygrać zestaw kosmetyków o wartości dwustu pięćdziesięciu, a nawet trzystu złotych, więc mam nadzieję, że taka w sumie fajna, fajna nagroda. Tak jak powiedziałam, będą trzy zestawy, ja ich tutaj nie mam, bo one będą bezpośrednio szły do Was, ale Wam każdy zestaw opiszę i oczywiście przedstawię Wam warunki wzięcia udziału w tym rozdaniu. A więc tak, pierwszy zestaw, e, oczywiście każdy zestaw przychodzi do Was z białą kosmetyczką, w której są produkty e, i każdy z tych zestawów będzie z firmy Dermaceutic. To jest jedna z moich ulubionych ostatnio firm. E, bardzo często ją używam, ponieważ mają przespaniałe kosmetyki o bardzo dobrych składach i świetnie działających. Mówiłam Wam o kremie na melazmę z tego, z tej firmy, mówiłam Wam o masce z kwasem glikolowym, salicylowym na bazie glinki białej, która jest przewspaniała. Mówiłam Wam o Ceutic, który jest świetnym kremem pozabiegowym i mocno nawilżającym. I to jest właśnie, i między innymi te kosmetyki też będziecie mogły, mogli wygrać w tym rozdaniu. Tak jak już wspomniałam, będą trzy kity. Każdy kit będzie przychodził w ładnej, białej kosmetyczce, którą będzie można sobie potem wykorzystać. I będą to trzy rodzaje. Do każdego typu skóry. Pierwszy z nich to jest rozjaśniający, w którym będziecie mieć cztery kosmetyki. Będzie to żel oczyszczający Foamer piętnaście i on jest taki, takim oczyszczaniem bardzo lekkim. Jest to oczyszczenie w piance, które świetnie się nada do takiego odświeżenia skóry.
Będziecie mieć krem z, z witaminą C C dwadzieścia pięć, który ma duże stężenie witaminy C, bardzo ładnie rozjaśnia, można go połączyć z filtrem, z S P F-em, żeby wzmocnić działanie S P F-u. I macie przewspaniały krem, który ja uwielbiam, który polecałam też w ostatnich filmach, krem Radiance na noc. Jest to krem przepięknie rozjaśniający wszystkie przebarwienia. No i oczywiście dostaniecie krem z S P F-em Sun Ceutic pięćdziesiąt plus i on jest delikatnie zabarwiony, czyli będziecie mieć możliwość, to będzie taki krem S P F łamany przez krem B B. Bardzo, bardzo fajny produkt, przepięknie się trzyma, ładnie nawilża i oczywiście to, co najważniejsze, świetnie chroni, więc to będzie tak naprawdę pierwszy zestaw, który będzie można wygrać. Sorry, ja się tutaj wspomagam, bo nie pamiętam wszystkich zestawów na, na pamięć. Kolejny zestaw jest to zestaw antiaging. Jest to zestaw dla takich skór już dojrzalszych, które potrzebują jednocześnie bardzo mocnej przebudowy i dodatkowo mocnego nawilżenia i uzupełnienia tego płaszczu hydrolipidowego, bo będziemy mieć Advanced Cleanser, czyli to jest taki cleanser, który jest troszeczkę mocniejszy, który tutaj bardziej tą skórę pobudza i przygotowuje na dalszą pielęgnację. Mamy Radiance Ceutic, czyli jest to krem, który zawiera witaminę C, witaminę E, masło shea, kwas hialuronowy. Jest to bardzo taki mocny krem nawilżający, który można stosować na dzień. Na noc mamy krem Turnover i to jest krem, który bardzo fajnie przebudowuje skórę, ponieważ przyspiesza tą przemianę komórkową, ma w sobie witaminę A i jest dosyć mocno taki złuszczająco pobudzający, więc jest to świetny krem na noc. Plus oczywiście macie Sun Ceutic pięćdziesiąt plus, czyli S P F. W każdym z tych zestawów, tych trzech zestawów, będzie krem z S P F-em, czyli jest to drugi zestaw. Miałyśmy rozjaśniający, tutaj mamy mm, e, taki antiaging przebudowywujący, troszeczkę mocniejszy. Słuchajcie, w ostatnim już zestawie, który możecie wygrać, jest to zestaw, który jest totalnym kozakiem, bo jest przebudowywujący, czyli dla osób, które mają skórę em, szarą, skórę, która potrzebuje takiego troszeczkę odnowy, e, skóra, która jest z delikatnymi przebarwieniami, delikatnymi zmarszczkami, ale chcecie mieć taki właśnie glowy skin. E, jest to e, zestaw, który nadaje się jednocześnie do skóry suchej, jak i do skóry mieszanej i do skóry tłustej. Tak naprawdę, bo mamy tutaj tak, Foamer piętnaście to jest żel oczyszczający, tak jak w przypadku zestawu numer jeden. Mamy krem C dwadzieścia pięć, czyli krem o wysokim stężeniu witaminy C, tak samo jak w przypadku zestawu numer jeden. Mamy krem, który już Wam polecałam w filmie, dwa filmy albo trzy filmy temu, czyli K-Ceutic, czyli mój ulubiony krem pozabiegowy, czyli jeżeli używamy kwasów, jeżeli używamy jakichś rolek w domu do mezoterapii, dermapenów, czy chodzimy na zabiegi i, po, i często jakby ta skóra jest taka przebudowywana, to jest to krem, który po prostu zadziała jak plaster. Dodatkowo to też mówiłam, że dla osób, które są bardziej dojrzałe i ta skóra już tak nie produkuje tego sebum e, i nie, nie natłuszcza się e, samemu, ten krem jest przewspaniałym kremem, ponieważ on daje takie piękne nawilżenie, powoduje, że ta skóra się robi taka po prostu plump, taka napita wodą e, i wygląda się dziesięć lat młodziej. E, I oczywiście ostatni krem, krem mocniejszy, czyli Turnover, taki sam jak był w przypadku zestawu numer dwa. Jest to krem, który bardzo będzie mocno złuszczał, przebudowywał tą skórę, przyspieszał tą przebudowę i powodował, że ta skóra po prostu będzie taka przepięknie odświeżona, taka baby skin, jak u dziecka. Więc to są trzy zestawy, które możecie wygrać. Um, uważam, że każdy znajdzie coś dla siebie i że y, tak naprawdę na pewno e, te kosmetyki Wam posłużą, bo są świetne, więc dlatego wybrałam tą firmę, bo to jest taki mój jeden z pewniaków. W tamtym, w tamtym rozdaniu było Medik eight, w tym rozdaniu jest Dermaceutic e, i za każdym razem tak naprawdę będzie inna firma. E, może mi, mam nadzieję, że, że po prostu będę musiała potem za chwilę niedługo już główkować, bo e, szybko będziemy osiągać kolejne e, ilości subskrypcji. Słuchajcie, co trzeba zrobić, żeby te zestawy wygrać? E, I teraz wiem, że zaraz będzie oburzenie, bo rozdanie będzie połączone Instagram z YouTube'em. Ja wiem, że my jesteśmy na YouTubie, ale niestety tak jest, że ten Instagram też musi być włączony, więc e, słuchajcie, wydaje mi się, że ponieważ Instagram zakłada się w pięć minut, a możecie wygrać zestawy o wartości trzysta złotych, więc e, pięć minut, żeby tak naprawdę dostać coś o wartości trzysta złotych, to jest dosyć spoko rozwiązanie i można poświęcić ten czas. Nie musicie mieć nie wiadomo ile zdjęć, nie musicie mieć nie wiadomo ile obserwatorów, po prostu musicie mieć to konto aktywne na Instagramie, bo wiem, że w ostatnim rozdaniu kilka osób się oburzyło, że oni nie mają Instagramu i jest im po prostu przykro, że nie mogą wziąć udziału w rozdaniu. Słuchajcie, to jest bardzo proste, jest to darmowe, każdy może założyć takie konto i bardzo Was serdecznie do tego namawiam, ponieważ nagrody są naprawdę, wydaje mi się, że fajne. E, więc oczywiście trzeba być subskrybentem mojego kanału, no bo jakby rozdanie jest dla subskrybentów i na dwa tysiące subskrypcji. Trzeba polubić ten filmik e, i wtedy przechodzimy już na, Insta- na Instagram. Na Instagramie oczywiście musicie mnie zaobserwować. E, musicie polubić zdjęcie, które Wam tutaj wkleję, żebyście wiedzieli, które. Jest to zdjęcie, w którym ogłaszam, że już mamy te dwa tysiące subskrypcji. Jak i również w komentarzu pod tym zdjęciem napisać, który z tych e, zestawów byście chciały e, i jakie są Wasze problemy skórne. E, Dlaczego akurat ten zestaw Waszym zdaniem byłby najlepszy dla Was. E, Oczywiście Jeżeli chodzi o e, ogłoszenie wyników, będzie ono za dwa tygodnie od publikacji tego filmu, czyli ten film jest publikowany w niedzielę dwudziestego czwartego lipca, em, więc za dwa tygodnie od, e, od dziś, czyli to będzie pierwszy, pierwszy weekend sierpnia, na moim Instagramie, jak i również w, tutaj w YouTube nagram taki short film i będziecie mogli um, się dowiedzieć, kto wygrał. I wtedy poprosiłabym te osoby o kontakt ze mną e, na właśnie na Instagramie e, przez D M i wtedy się dogadamy co do wysyłki, podacie mi swój adres i wszystko będzie zorganizowane tak, żebyście jak najszybciej te kosmetyki mogli lub mogły dostać. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że mnie oglądacie. Bardzo mi jest miło, bardzo dużo to dla mnie znaczy. I co? I widzimy się za tydzień w kolejnym filmiku. Dziękuję Wam bardzo. Pa!